Ludzie, czytejcie!
Gŏdŏ sie ôstatnio, a i roztōmajte szauszpilery i inksze ludzie we telewizyji durch nōm tuplikujōm, iże przinŏleży, coby dzieckōm cosik bez tydziyń poczytać, coby i ône same niy ôdchlastli sie, ôdkuplowali ôd kōmputrōw, mobilniŏkōw i czego tam jeszcze, a chycili sie za czytanie ksiōnżkōw. Przeca tela gryfnych je, było i pewnikym jeszcze bydzie, a niy ino Harry Potter i to we internecu abo we telewizyji. Jŏ tyż ôd mojich młodych lŏt, akuratnie na wywczasy, ôstawiołech wszyjske ksiōnżki, kerych niy miołech czasu abo handzi bez cołki pōnbōczkowy rok przeczytać. I chocia terŏzki nastali ci czasy CD-ROM-ōw, takich tam DVD, ôsprawianiŏ bez SMS-y, niy wszyjske jeszcze wyciepli blank na hasiok, niy zabŏczyli, niy przepōmnieli, iże je ci cosik takigo na świecie, jak na isto dobrŏ ksiōnżka. Wiym tyż, iże terŏzki namŏwianie do lajsniyńciŏ sie ksiōnżki to niy blank, i to niy blank tōni, może być ôdebrane nikej wic, nikej szpas starego trepa, kej genau sam u nŏs na Ślōnsku ludzie sōm corŏzki barzij chudobne. No ale chciołech sam wōm wszyjskim snokwić jedna, a tak prŏwdōm to dwie ksiōnżki, kere napisoł nasz chop, nasz Hanys, chorzowiŏk, Władek Żernik, kerego cołkŏ familijŏ uplōnsła sie tu sam, kajsik miyndzy Łagiewnikōm a Bytōniym, Szarlejym a Chorzowym. Niy gŏdŏ ci ôn genau kaj, ale ôsprawiŏ ci, jak mało fto ô tych kōntach, ô tych dziedzinach, co jŏ przodzi spōmnioł. Jedna sie mianuje Pierōński kraj, a drugŏ Hanysy. I je to jedne i te same beranie ô takij richtig ślōnskij familiji. Dziwoczne je te ôsprawianie, beranie ô srogij familiji wywleczōnyj ze Łagiewnik, a kerej życie poôściepowane je i na Bytōń, i na Chorzōw, i sam bele kaj naôbkoło. Idzie sam nojś swojske klimy, cesty i sztreki, take ôd serca, place i ludzi, kerych znōmy, i take niy blank zabŏczōne fale, cufale i zdarzyniŏ. Jakech pedzioł, u niego idzie nojś te sztreki na skrōty ze Łagiewnik bez stary kirchhof, smyntŏrz i ôgrōdki do drōgi, kerŏ kupluje Katowice ze Bytōniym, do tych ci kole granicznych bunkrōw, do dŏwniyjszyj remizy Strassenbahnek i tego ôgrodnictwa ôd gruszki, lebo juzaś Balzamgōrka, szachta Maryna, kaj my, dzisiejsze knakry, 60-, 70-letnie, uczyli sie na bednorkach, fyrtach. Abo tyż spōminŏ sie ta krōtszŏ drōga kole Paniynki bez zegrōdki na ulica Niedurnego. Dziw, iże tego <laughs> miana bez cołke 50 lŏt chorzowske rajce niy zwekslowali. Idzie trefić we tyj ksiōnżce i moja szula siedymnŏstka, ô kerej niyrŏz żech sam już ôsprawioł, ze jej rechtorami ze kōńca 40. napoczniyńciŏ 50. lŏt. Je i dŏwne liceum imiynia Marii Curie-Skłodowskij ze niyôdżałowanyj pamiyńci profesorym Tyranym. To wszysko je miejsce, kaj ta saga sie mŏ dziŏć i pewnikym sie dzioła. Je to miejsce, plac blank inkszy ôd tych we cołkij Polsce, plac, kery przelazowoł, kerego przeciepowali ze jednych gracōw do drugich, ze miymieckich do polskich i na ôdwyrtka, kerym reskirowali rŏz jedne, rŏz drugie, ale zawsze ci cudze. Barzij ważne jednakowōż ludzie, kerzy we tych dziwocznych, ale tyż ciekawych czasach żyli, sam sie plōncli, sam umiyrali. Richticzne Ślōnzŏki, kere pozdajōm sie, iże sōm ino jedne na tym nojgryfniyjszym ze światōw. No ale tyż, jak to pisze Żernik, za knap miymieckie dlŏ Niymcōw i za mało polske dlŏ Polŏkōw, skōndziś by ôni sie niy przikludzili. Byli ci tōm łościōm, tōm kostkōm we hertōniu i dlŏ miymieckich beamtrōw, jak i do tyj władzy, ô kerŏ prali sie we powstaniach, a kerŏ sie wrōciyła na ruskich pancrach we 45. roku. Pisze ci na isto Władysław Żernik ô ludziach, ô nŏs, gŏdōm sam ô sōmsiadach dŏwnego pogranicza polsko-miymieckigo na trojŏku drōg do Chorzowa, Bytōnia i Łagiewnik, kerym na isto było knap, brakowało tego, co sie mianuje swojim wertym, iże sōm na isto cosik we wercie, bo tyż tyn nasz fejler przinŏleżoł do głōwnych grzychōw samtyjszych Ślōnzŏkōw, kerzy za kożdŏ chańć, coby ôstać Polŏkym lebo Niymcym, bulili zawdy srogŏ cyna. Czytōmy ô richtig pometlanych, blank pofyntranych losach cołkij familije, kelich pokolyniōw jednyj tyj samyj rodziny. Familije, kaj jedyn bracik proł sie do kupy ze tymi powstańcōma, a drugi na ôdwyrtka po inkszyj zajcie frōntu. Familiji, kaj zarŏzki po wypraskniyńciu tyj drugij wojny światowyj gestapo brało do heresztu jednego familianta zakapowanego bez drugigo. Zarŏzki zaś po wojnie było genau na ôpak. Ôstŏwoł ino srogi jankor, żŏl, a tyn cołki bajzel wypedziała, trōmfła do porzōndku powieściowŏ Łucja, Lucja, do jejigo wnuka Rudika Juliana. Ftoś ci nasroł do gowy i wychechloł te gōwno ze twojim Filipym, kej niy poradziōł ci sie ôn skamracić. Co jeszcze idzie ujrzeć, wyczytać we tyj ksiōnżce? A idzie przeczytać richticzne słōwecka powieściowyj starki, iże Polŏki lebo Niymce sōm sam na tyj ziymi lecykedy, drugda, czasami, a Ślōnzŏki zawdy i ôd zawdy. Ślōnzŏki, kerych żywobyciŏ sōm diosecko pometlane i festelnie usmolōne, take jak i życie Marty, kerŏ chocia była richticznōm Ślōnzŏrōm, gŏdała ôstro do jeji kamratōw, przeciepowała ônym, co sōm jak zaciukane barany i iże swoje życiowe ambicje lokujōm w ciynżkij pracy pod ziymiōm, zaś wolny ôd płodzynia dzieci czas spyndzajōm w swojich wypielyngnowanych ôgrōdkach oraz na hodowaniu królików i gołymbōw. Toch musioł pedzieć po polskimu, coby tego niy przełōnacoł. A tak richtig, to kej sie czytŏ ôba tōmy, czowiek blank bezwiednie gawcy sie we ôkno, kaj już niy ma szachtōw, szybōw grubiannych, a nieba na ôdwieczerz niy ôsfaklujōm ôgnie wylywanyj ze kolybōw szlaki. Dobre to je abo złe? Zatrata naszyj industryje, naszych werkōw, grubōw i inkszych mecyji to świyży luft, to czyste ôkna, snożne szyby, blank biołe kragliki hymdōw wszyjskich nowomodnych biznesmenōw. No ale to tyż już iber 20-procentowe bezrobocie, 20% ludzi na sztymplu elwrōw. I życie we zapierunowanym kōłku niymocy, jankoru i złości na te ci dobrodziejstwo ôdzyskanyj wolności. Czy aby? Bo procnie idzie spokopić, iże Ślōnzoki zawdy nachytajōm po zymbiska, a kej im już ôstatni wyczasnōm, umiyrajōm, jak ci to za Gierka godali, z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku. Kejby ôd tyj ôstudy i cierpiyniŏ naspożyło sie ônym jakisik szlachetności. I jŏ tyż wiym i sōm znōm takich jak Emil, kery urodziōł sie tukej we Łagiewnikach, kej byli tam Niymcy. Szkoła skōńczōł już za Polski. Potym ci wypraskniyńciu wojny i wrōcyniu sie Niymcōw nazŏd wziyni go siłōm do tego Wehrmachtu. Ale ze wojynnego heresztu wrŏcoł już zaś do genau polskich Łagiewnik. No ale styknie tego jamrowaniŏ, a i spōminaniŏ tych niy nojlepszych czasōw, tych wszyjskich roztōmajtych fali, kere sam u nŏs na Ślōnsku dopadli, kere nōm niyjedyn herszlak złōnaczyli. Styknie. Ksiōnżka werci sie do gracy wziōńć i deczko, możno kej bydzie jeszcze siōmpić, poczytać. Ojgyn z Pniokōw.